Witamy się.
Dzień dobry. Witamy się ze Słowacji wraz z kogutem. Z tym, że my wstałyśmy już 2 godziny wcześniej, a on dopiero teraz pieje. Jesteśmy u podnóża Małej Fatry w miejscowości Turčianske Kľačany, skąd zielonym szlakiem popędzimy sobie na Suchy. To jest prosta droga jak strzelił, a stamtąd jak się da, to na Białe Skały. Taki ostatni wypad nasz w Fatrach. W Fatrze właściwie małej.
Kogut potwierdza.
To lecimy.
Na szlak.
Na razie jest jeszcze tak dość zamglone. Po wczorajszych opadach chyba wstają mgły z gór. Ale wychodzi też słoneczko, mamy nadzieję na pogodny dzień. No, z tego co już widzimy, to łatwo nie będzie. Mamy do Przełęczy pod Suchym 2,15, a już teraz nas ta górka nie oszczędza. I chyba tak będzie do końca. Jest dość stromo, trzeba przyznać.
Niedużo podeszłyśmy.
No, godzinkę. Nie dajemy rady.
Paruwa jest.
Paruwa jest taka, że ja mam wszystko mokre. Leci mi wszędzie pot.
O, o Jezu, pionowo.
Jest ostro pod górę. I nie wiemy co dalej.
Właśnie. Ale wyprzedziłyśmy młodych ludzi, to chyba nie jest nam tak źle.
W takich chwilach ja się zastanawiam, po co ja sobie to robię. Czy ja nie mogę, jak każdy normalny człowiek, jechać do Mrzeżyna, znaleźć sobie 2 metry kwadratowe na plaży i walnąć się tam na cały dzień. A nie każde wakacje, każdy urlop, każdy wyjazd. Łojenie po górach. Każdy dzień zaczynam prysznicem, po którym się czuję jak świeża bułeczka, a po godzinie idę w tych trykotach, śmierdząca jak skunks, spocona jak szczur. Powiedz mi, czy to jest normalne?
Ale ty się żalisz, czy się chwalisz?
Czy tak robią normalni ludzie?
Normalni tak robią właśnie.
Aha.
No, nie żal.
To mnie uspokoiłaś.
Doszłyśmy do takiego momentu na szlaku, że można spokojnie, bez wyrzutów, z czystym sumieniem powiedzieć komuś: bujaj się.
Tak, Jaga nie umieszkała powiedzieć tego mnie. <laughs> Ale ja się nie będę bujać, ja idę dalej. Ty tu zostań. Poczekam na ciebie w chacie.
Jezu, ale tu jest klimatyzacja, tylko trzeba napędzać nogami.
Jesteśmy przy chacie pod Kľačianską Magurą. Tak się też nazywa góra tutaj nieopodal, ale nie ma na nią szlaku. Chyba sobie tutaj zrobimy krótką przerwę. Widoków na razie nie ma, bo tam dalej jest troszkę znowu zamglone. Na razie mamy swoje zapasy. Może w drodze powrotnej się na coś tutaj skusimy, bo niestety schodzimy tym samym zielonym szlakiem.
Czego Ola bardzo nie lubi, iść tą samą drogą.
Tak, lubię kółeczka. No ale nie dało się inaczej dziś.
Braku laku.
A za schroniskiem niespodzianka. Ścieżka wcale nie idzie pod górę. Jaka ulga dla nóg.
No, teraz będzie tak trochę lżej.
Źródełko wody po drodze zaznaczone nawet na mapie, z tego co pamiętam. Spróbuj no.
O Jezu, ale zimno. O, dobra.
Dobra?
Ale zimno. O. Ty leć na ten suchy, co ja się tu
Popijesz sobie tutaj?
popilnuję tego źródełka.
Ty to dam do tego piwka, do tej chaty pewnie byś sobie poszła.
A, już mi to źródełko wystarczy.
Bajkowa ta ścieżka jest. Troszkę na otwartym, troszkę w lesie, troszkę do góry, troszkę w dół, troszkę po prostym. Naprawdę, że bardzo urokliwa.
Uważaj na żuka.
Czyżby to?
Tak, to to.
Nie.
No tak.
Litości.
Pół godziny na to podobno.
Od przełęczy, a jeszcze do przełęczy ma.
Od przełęczy. No do przełęczy to już krótko.
No, co ciekawe, ciekawe jak.
No. No ciekawe. Będziemy patrzeć na czy...
Chyba, że tam jakaś kolejka jest.
Boże, nas oszukali. Ale sprawdzimy.
Dochodzimy do przełęczy pod Suchym. Za nami bardzo przyjemna i nietrudna część trasy. Natomiast przed nami, o, taka oto ścieżynka do góry. I wejście tam zajmie około pół godziny, więc musimy zrobić grupę wsparcia.
Jesteśmy z tobą.
Jesteśmy z tobą, jesteśmy z tobą.
Jesteśmy z tobą. Jesteśmy z tobą.
Damy radę, damy radę.
Masz siłę, uwierz w siebie.
Tak, tak, tak.
Wszystko jest w twojej głowie.
Idziemy, idziemy. Dzidujemy, dzidujemy.
Grupa wsparcia zrobiła swoje, bo drzemy tu równo po tych zakosach.
Tak. Tu się odbywa jeszcze jakiś bieg.
20 na 30 podobno.
20 minut nam to zajęło, a jeszcze ja robiłam zdjęcie i przepuszczałyśmy biegaczy.
Biegaczy. No, co? Starsze panie dają radę.
No, wszystko jest tu.
A, Suchego piękne widoki. Tam widać naprzeciwko mały Krywań z obeliskiem. A tutaj Białe Skały, na które się za chwileczkę wybieramy.
Jesteśmy na szczycie Suchego.
Jedziemy teraz znowu taką bardzo fajną granióweczką, wąską ścieżką. Przeskoczyłyśmy na czerwony szlak, który nas zaprowadzi na Białe Skały. Skąd przyszłyśmy?
Stamtąd.
Aha, a gdzie idziemy?
Tam.
A, dobrze, to już wszystko wiem. Zrobiło się lekko wspinaczkowo. Białe je skały, białe je skały.
Troszkę zabawy tutaj jest na tych białych skałach ze skałkami. Białe skały z drugiej strony.
Pomóż.
Przed nami Stratenec, którego szczyt pięknie widać z zejścia z białych skał, a na który Aga już nie chce iść.
Pięknie go widać przecież. Nic lepszego jak widok stąd. Prawda? No, a ja bym zażarła obiad za niedługo.
Zaraz zjemy.
Dobra. Teraz to najbardziej robię tak, żeby oszczędzić spodnie, bo mam nowe.
I tak masz już całe obtarte na tyłku.
No właśnie, już mam obcierane. Ja się zwrócę do Decathlonu.
Cztery skałki, a ty już spodnie zniszczyłaś.
No ja się zwrócę, bo może będę mogła oddać, bo jest tam 14 dni, nie?
A to na pewno.
No, na pewno przyjmą.
Jesteśmy na przełęczy Vrata i polecimy sobie teraz żółtym szlakiem, żeby ominąć już te wszystkie piękne górki, na których byłyśmy przed chwileczką. Czyli Białe Skały oraz Suchy obejdziemy sobie dołem.
Tak jest.
A tutaj pod tą piękną skałą zrobimy sobie piknik i zjemy obiad. Już zaraz od początku tego żółtego szlaku trzeba bardzo uważać. Jest tu strasznie ślisko, kamienie lecą spod nóg, można się nieźle wywalić.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A którędy na plażę? Nad morze?
Wie pani co? Gdzie jest miejsce na jedzenie? Ja się pytam. Miałyśmy pod skałą, nie udało się znaleźć. Idziemy teraz pół godziny, nie udało się znaleźć.
Myślałam, że na plaży zjemy, ale pani gada, że nie ma.
Patrz, jak pięknie widać białe skały z tyłu. Miewałyśmy lepsze widoki na stołówkach, no ale co?
Tak.
Głód nas złapał.
No, trzeba.
Co tam mamy?
Ryż mamy z mięsem.
Z czym? Oj, pokaż.
Niech zobaczy.
My na Przysłopie pod Suchym, a teraz walimy szybciutko dalej żółtym na Przełęcz pod Suchym, z której już będziemy schodzić tym samym zielonym szlakiem, którym przyszłyśmy pod Suchym. Na Suchy właściwie. Jakie ładne wrota nam się przytrafiły. Ale już same nie wiemy, czy lepiej byłoby wchodzić z powrotem na ten suchy i złazić tym zielonym, czy iść tym żółtym dookoła, bo ten szlak wcale nie jest prosty, wcale nie jest ułatwieniem. Strasznie się umęczyłyśmy na nim. Nie ma, nie ma siły już w nogach, a przed nami jeszcze drogi szmat. A przed nami Suchy. Kurczę, ale nas sponiewierał dzisiaj. Ale cóż, jesteśmy na Przełęczy pod Suchym, walimy tylko zielonym w dół.
I już znowu jesteśmy w chacie. Jest tu takie schronisko. 1140 metrów. Można sobie tutaj kupić ciasteczko.
I dwa takie ciasteczka.
Co tam masz? Szyszki?
Szyszki! To są szyszki.
Szyszki. Hej!
No, my się już gościmy w chacie pod Kľačianską Magurą. Skorzystałyśmy z gościnności tego cudownego miejsca. Po godzinnym zejściu z przełęczy. Droga taka sama, więc już tam nic nie kręciłyśmy, jak również nie zamierzamy dalej nic kręcić. Zjemy sobie teraz, okazało się, szyszki to się nazywa.
Szyszki. Szyszki.
Zostaw to moja, bo większa.
Przepraszam. To moja szyszka.
Zjemy sobie szyszki i pójdziemy prawdopodobnie wolnym krokiem po bardzo stromym zejściu do miejscowości, w której zostawiłyśmy samochód, czyli tutaj Turčianske Kľačany się nazywa.
Tak, ona korzystała ze ściągi.
Tak, przeczytam sobie, nie jestem w stanie tej nazwy <laughs> przyswoić.
Pozdrawiamy
Czeka nas ile? 1,5 godziny zejścia jeszcze i już jakby po zawodach, jeśli chodzi.
Oj, więcej. No. Pozdrawiamy wszystkich, którzy dzisiaj byli gdzieś w Fatrach
Być może byli na Suchym,
albo na Białych Skałach.
albo byli chociażby tutaj w schronisku.
Tak, albo nigdzie nie byli. Tych też pozdrawiamy.
Tych też pozdrawiamy.
No i co? Do następnego. To sziszką się stukniemy może. O.
Bye!
Smacznego!